To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Porozmawiamy o tym, kto jest gotowy na wybory i kiedy te wybory będą.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
A moimi gośćmi, oczywiście i Państwa gośćmi, jest Agata Kondzińska, Paweł Wroński, wybitni polityczni dziennikarze Gazety Wyborczej.
Dobrze mówi.
Dużo zębów zjedli na tej polityce, nie od dzisiaj zajmują się tym, kiedy będą wybory, kto jest gotowy na wybory. No i oczywiście kluczowe pytania, które wszyscy sobie staramy odpowiedzieć, kto je wygra. Dobrze, zaczniemy od Agaty, bo napisałaś...
To ja bym doprosiła jeszcze wróżkę po tych pytaniach.
To zawsze możemy oczywiście. Tak. Rzeczywiście polityka w ostatnich czasach być może nawet jest bardziej przewidywalna przez wróżki niż przez specjalistów, ale już na poważnie w środę napisałaś artykuł o tym, że będą wybory w przyszłym roku. Powinny być właściwie wybory samorządowe i parlamentarne. Wiadomo, że to jest skomplikowana też logistycznie operacja, więc PiS ma taki pomysł, żeby samorządowe przełożyć na rok 2024. I to wydałoby się sensowne, natomiast nie jest to jedyny cel Prawa i Sprawiedliwości. I właśnie o tym chciałbym cię zapytać.
No oczywiście, że tak, ta kwestia ma drugie dno i to nie jest tylko ta kwestia organizacyjna, ale również sprawy polityczne i czysto polityczne. Po pierwsze, gdyby Prawo i Sprawiedliwość planowało wybory wiosną, na przykład wybory do Sejmu i Senatu oczywiście wiosną 2023 roku, musiałoby przejść dość kłopotliwą dla siebie procedurę, na przykład poddania rządu. No trudno mi sobie
Najwspanialszego rządu w historii trzeciej RP.
Właśnie chciałam powiedzieć, że trudno mi sobie wyobrazić, żeby premier Mateusz Morawiecki wyszedł i powiedział, że ten rząd, który przecież jest wzorem w Unii Europejskiej, wszyscy nas naśladują, mamy tak fantastyczną gospodarkę i sytuację. Widzę, że Paweł się <laughs> krzywi, uważa pewnie inaczej, ale tak, żeby poddał ten rząd.
Może mieć kredyt.
To po pierwsze. Po drugie, no, jest jeszcze procedura skrócenia kadencji Sejmu. Ona tutaj wymaga współpracy z opozycją, potrzeba 307 głosów. To też jest dla Prawa i Sprawiedliwości kłopotliwe. Łatwiej jest przenieść wybory samorządowe, tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość nie jest partią mocno osadzoną w samorządach. Ich wyniki w większych miastach są zawsze słabsze niż opozycji, Platforma Obywatelska. A tak, wiemy też, że opozycja zawarła pakt z samorządowcami, w związku z tym widać, że szykuje się na te wybory.
Nawet bym powiedział druzgocące.
Pakt polega też na tym oczywiście, że będą się wzajemnie wspierać. Prawo i Sprawiedliwość miałoby kłopot, gdyby wybory samorządowe były wcześniej niż wybory parlamentarne. Jest taka tendencja, że ludzie oglądają się na zwycięzców. Wtedy, gdy wygrałaby Platforma, czy nawet szerzej cała opozycja te wybory samorządowe, no Prawo i Sprawiedliwość szłoby do wyborów parlamentarnych jako przegrani i na pewno chce tego uniknąć Jarosław Kaczyński. Nie chce mieć tutaj takiego wstępu i właściwie falstartu, tak.
No dobrze, no tych wyborów raczej nie będzie wiosną 2023 roku. Mówimy o wyborach parlamentarnych przyspieszonych, ale jednak polityka jest nieprzewidywalna. Powiedzmy, że wróżka by powiedziała, a jednak będą. To czy opozycja jest gotowa na takie rozwiązanie?
Na początek dzień dobry Państwu. Chciałem się odnieść do tego, co mówi Agata, bo oczywiście, że tak.
Ale później wrócisz do mojego pytania.
To rozwiązanie, o którym mówi Agata, jest jednym z moim zdaniem z paru na stole, bo jeszcze jakiś czas temu mówiło się o przesunięciu na wiosnę wyborów samorządowych, przy czym oczywiście zgoda, że Prawo i Sprawiedliwość chciałoby nie mieć jakiegoś negatywnego takiego impaktu, wpływu na to, co się stało, ale przecież poprzednie wybory samorządowe zostały ogłoszone jako zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości.
No wiesz, propaganda to jedno, a fakty drugie.
Oni bardzo dużo, oni bardzo dużo zyskali, szczególnie w powiatach, w sejmikach.
W sejmikach. W sejmikach.
Później zresztą odbyła się dogrywka, dzięki czemu sejmiki, w których opozycja miała większość, okazały się na koniec sejmikami pisowskimi. Niektórzy samorządowcy, niektórzy zostali przekupieni i Prawo i Sprawiedliwość
No tak, ale czy to jest zwycięstwo, jeśli przeciągasz kogoś, jeśli lecisz samolotem, jak minister Dworczyk na Dolny Śląsk, żeby ciułać koalicję, jak masz pana Kałużę słynnego już na Śląsku?
Ale dotyczyło to dwóch sejmików, Dolnośląskiego i Śląskiego.
liczy się
Śląskiego, tak.
na tablicy liczy się wynik, jak mówią sportowcy. Oczywiście przegrywa PiS w wielkich miastach, ale to chyba już do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić, a i wyborcy PiSu w jakiś sposób zdążyli się przyzwyczaić, że
Poza Prawem i Sprawiedliwością.
w tych miastach mieszkają jacyś bardzo źli ludzie i nieprawdziwi Polacy. Jest więc możliwa według mnie możliwość taka, że wybory samorządowe odbędą się wiosną. To będzie się, moim zdaniem, będzie zależało od tego, jaka będzie sytuacja gospodarcza kraju, jakie będą notowania i PiS jest w stanie to przepchnąć. Czy
Mały ad vocem, żeby wyjaśnić też naszym słuchaczom. Mówiliśmy o skomplikowanej dosyć procedurze rozwiązania parlamentu. W przypadku wyborów samorządowych wystarczy zwykła ustawa i oni mają pewnie z Kukizem większość.
ustawa wystarczy?
To przygotowuje MSWiA Mariusza Kamińskiego, załatwione.
Czy politycy są przygotowani na wybory?
Opozycja.
Znaczy, to jest trochę tak jak z drogowcami. Drogowcy zawsze są przygotowani na zimę, a ta zima ich zaskakuje. No i muszą sobie radzić z sytuacją, jaka jest. Oczywiście, że przede wszystkim opozycja nie jest przygotowana na wybory, bo opozycja jest rozbita. Zawsze władza ma silne centrum i dysponuje profitami, aby tą władzę jeszcze zwiększać. Ma większe możliwości działania. Opozycja jest od mocnego prawa po mocne lewo i do tej pory nie wyklarowała żadnego takiego modus operandi, w jaki sposób ma działać. Na razie wydaje mi się, że jedynym punktem wspólnym, który udaje się jako tako zrealizować, jest to, że przynajmniej publicznie ta opozycja nie skacze sobie do oczu, choć niektórzy bardzo by chcieli, w przeciwieństwie do tego, co się działo w poprzedniej kadencji.
A no właśnie, to już jest duży plus.
To już jest pewien plus i należy to podkreślić. Nawet w obecnych takich konfliktowych sytuacjach między Hołownią a Tuskiem usłyszałem, że Tusk apelował także, aby mimo pewnych tam napięć nie atakować Hołowni publicznie i jego polityków tego ugrupowania. Ale wybory demokratyczne mają to do siebie, że istnieją stałe reguły gry i tylko się wynik zmienia. Możemy zmieniać władzę w różny sposób. Prawo i Sprawiedliwość jest taką partią, która chciałaby zmienić reguły gry, ażeby wynik był ten sam.
A no właśnie, i teraz moje pytanie do Agaty, bo też o tym pisałaś.
I tu jest problem.
Wielka reforma wewnętrzna PiSu. Jarosław Kaczyński mówi, podzielmy partię nie tak jak dzisiaj na 42 okręgi, tak? Bo tyle mamy wyborczych okręgów.
41?
41, tak, przepraszam. Podzielmy na 100. To mniej więcej odpowiada okręgom jednomandatowym do Senatu. No i pojawia się właśnie to pytanie, czy to aby nie jest przygotowanie artyleryjskie pod zmianę ordynacji?
No, ta dyskusja o zmianie ordynacji się toczy. Prawo i Sprawiedliwość nie ucina jej, a wystarczyłoby, żeby Jarosław Kaczyński, jak wiemy, wyszedł i powiedział, nie będziemy zmieniać w tym roku ordynacji wyborczej, reguły i zasady wyborów zostają takie same, albo będziemy pisać nowe, ale na przyszłe wybory, nie na te najbliższe, tak?
Tak byłoby. Możemy zmieniać ordynację, ale nigdy nie wpychamy tej ordynacji w trakcie kadencji.
Pytałam o to polityków Prawa i Sprawiedliwości, dlaczego Jarosław Kaczyński nie zakończy tej dyskusji, przecież on tylko może to zrobić. I ewidentnie jest im to wygodne. Słyszałam, że ta debata gdzieś tam się toczy, więc pewne analizy są pisane. Jak to mówił wicerzecznik Prawa i Sprawiedliwości, analizy się piszą. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ewidentnie też jest tak, że Jarosław Kaczyński przygotowuje partię na wybory i dlatego nie zgodzę się z Pawłem. Wiesz, że jestem przywiązana zawsze do swoich myśli. <laughs> Chciałam tutaj zapolemizować.
Myślę, Paweł też jest przywiązany do swoich myśli, a generalnie też.
Tak, dlatego, że wybory samorządowe miałyby być wcześniej niż parlamentarne z jednego powodu. Kaczyński szykuje partię. On stoi przed historyczną szansą trzeciej kadencji. Coś, co się nikomu nie udało. Jeśli Zjednoczona Prawica po raz trzeci przejmie władzę w kraju, Kaczyński będzie mógł ogłosić historyczny sukces. On nie pozwoli sobie wcześniej na kampanię samorządową. On będzie wiózł tę partię już teraz, od czerwca, za chwilę, kiedy ogłosi, kiedy zorganizuje konwencję, kiedy wybierze władzę, kiedy podzieli władzę na 100 regionów w terenie, on przez półtora roku wyśle ludzi w powiaty, w gminy, do każdego szczebla i dowiezie tą partię do wyborów krajowych z programem. Wiesz, to by rozbiło, Paweł, trochę jednak wybory samorządowe i wybory krajowe. Uważam, że... Bo to jednak co innego musisz opowiadać też, prawda? Prawo i Sprawiedliwość już się nauczyło, że przecież oni, mieszając politykę zagraniczną, dostali wtedy łupnia przed wyborami samorządowymi. Już dobrze nie pamiętam, o co chodziło, ale tam był taki spór z Brukselą.
I to im się odbiło.
Tak, znamionowało, znaczy
Prawda?
kampania opozycji, która wskazywała, że działania PiS-u są nakierowane na wyjście z Unii Europejskiej.
Właśnie, odbiło im się czkawką wtedy, prawda?
Ale to, żeby nie było nieporozumień, ja po prostu nie wiem, co zrobi Jarosław Kaczyński, nie siedzę jego w głowie i całe szczęście, że nie siedzę w jego głowie, bo byłoby tam trochę przyciasno, a tylko...
Prawu i Sprawiedliwości. Musiałbyś siedzieć na Nowogrodzkiej teraz, a nie na Czerskiej.
Dokładnie. Ale ja uważam, że parę wariantów jest możliwych, no bo jest ten wariant marcowy. Możliwy jest również tego rodzaju wariant, że będziemy szli do wyborów w jednej porze roku. Dwa razy pójdziemy na jesień.
Jest to możliwe, aczkolwiek bardzo skomplikowane logistycznie.
Również możliwe jest, logistycznie jest skomplikowane, ale jak już się wybierze te komisje wyborcze, to nawet wydaje się, że będzie łatwiej. Wyborów jednych i drugich nie można połączyć.
Akurat samorządowych z żadnymi nie można połączyć.
Nie można połączyć, to trzeba powiedzieć na samym początku i możliwe jest takie rozwiązanie, o którym ty mówisz. Tego jak będzie po prostu nie wiemy i będzie to zależeć również od tego, jaka będzie sekwencja zdarzeń, jak się będzie sytuacja układała w kraju, jak będzie wyglądała sytuacja gospodarcza i poparcie polityczne dla poszczególnych partii. Natomiast wariant, o którym ty mówisz, o tym, że wszystko się przymierza w kierunku 100 okręgów, że są takie przymiarki, ma ten cudowny moment, że straszy opozycję i wprowadza zamieszanie po drugiej stronie. Na czym polega bowiem ten wariant 100 okręgów? Polega na tym, że tworzy się okręgi, z których wybiera się bardzo mało posłów. Obojętnie jak to jest, czy się wprowadza wariant mieszany, bo też był taki pomysł, żeby był jeden głos z głosowania bezpośredniego i następnie trzy głosy, dajmy na to, przykładowo mówię, to na listę, to w takim razie, jeśli by
Na listę.
Czyli w dużym skrócie, żeby rozjaśnić, jak gdyby jednego posła wybralibyśmy właśnie w takim malutkim bardzo Jowie, a pozostałych normalnie w tej proporcjonalnej.
w danym... To oznacza, że z danego okręgu na te 3-4 głosy przynajmniej dwa są pewne dla Prawa Sprawiedliwości, czyli dla największej partii, ale w domyśle możliwe są również trzy. Z kolei jeśli będą to okręgi małe, to wprowadza się bardzo wysoki faktyczny próg wyborczy. Ten sam numer Prawo i Sprawiedliwość usiłowało już zrobić podczas wyborów do Parlamentu Europejskiego w roku
18.
2018. I
Wybory były w 19, a próbowano ordynację zmienić w 2018.
Tak, ale ordynacja.
oni pracowali i tam hachmęcili strasznie przy tej całej ordynacji. Na końcu nie zgodził się na nią prezydent Andrzej Duda. W momencie, kiedy jeszcze partia Pawła Kukiza odgrywała jakąkolwiek rolę w Sejmie, on go przekonał, że tego rodzaju ordynacja wyborcza byłaby zaprzeczeniem demokracji, ponieważ powodowałaby, że w niektórych okręgach próg wyborczy dla partii sięgałby kilkunastu, a nawet prawie 20%.
Wyklucza ona tych maluczkich, prawda?
To znaczy, że jest to korzystne dla dwóch wielkich partii, a szczególnie dla tej największej.
To teraz rzucam jedno pytanie, proszę o krótkie odpowiedzi, bo chcę zaraz przywiązać się do swojej innej myśli, tutaj ją zadać. Czy Andrzej Duda zawetowałby również dzisiaj tę zmianę? Najpierw Agata.
Jak poznamy szczegóły, to wtedy będziemy mogli powiedzieć, bo tak to trudno jest wróżyć. Naprawdę, ja nie potrafię powiedzieć. Wydaje mi się, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość zmieniło ordynację tak, że powstałby mechanizm, o którym przed chwilą Paweł powiedział, czyli ten wysoki bardzo próg naturalny, to Duda zawetuje taką ustawę.
No to jest taki model orbanowski.
Czy zawetuje zmiany w ordynacji?
Nie jestem pewien i nie jestem pewien, jak będą wyglądały te zmiany. Zwróćmy uwagę, że prezydent Andrzej Duda, jak każdy polityk, chce osiągnąć sukces. A po tych wyborach jeszcze on przez 2 lata będzie prezydentem. No więc to nie jest wygodnie i być prezydentem w momencie, kiedy koalicja rządząca jest inna. Taka kohabitacja zdarzała się w historii Polski i zawsze nieszczególnie była korzystna dla głowy państwa, szczególnie dla Lecha Kaczyńskiego, gdzie była to kohabitacja oparta na konflikcie. Lepiej sobie z tym radził Aleksander Kwaśniewski, polityk bardziej taki giętki i koncyliacyjny, ale to nie jest dobry układ dla prezydenta. Więc jeśli on będzie się nad tym zastanawiał, to jemu łatwo to było powiedzieć w przypadku ordynacji do Parlamentu Europejskiego.
Nic go nie kosztowało, to nie ten...
To go kompletnie nic nie kosztowało, mógł wyjść i przedstawić się jako taki dobry arbiter. A teraz nie musi.
A teraz ja wrócę... No tak, to tu zgoda. Teraz wrócę do swojej myśli, bo skoro wszyscy jesteśmy do nich przywiązani, do swoich myśli. Bo Agata powiedziała, że tutaj jak gdyby no, takim wyzwaniem dla Jarosława Kaczyńskiego i jego środowiska jest to, że po raz trzeci wygrywają te wybory. Tak? No historycznie przychodzą tam, powiedzmy na kartach historii się zapisze, tam Jarosław Kaczyński 3 razy wygrał wybory. Ale moja myśl jest taka, że przede wszystkim to nie o to chodzi. Znaczy oni nie mogą przegrać tych wyborów. Po tym, co zrobili z państwem, po tylu skandalach, które my sami opisywaliśmy, po tylu aferach, po tylu, nie wiem, nepotyzmie, pieniądzach, które zostały przepalone, już nie mówię tam o wyborach Jacka Sasina i tych 70 czy 100 milionach, no ale na przykład chociażby elektrownia w Ostrołęce. Oni po prostu tych wyborów nie mogą przegrać, ponieważ to są postępowania prokuratorskie, komisje sejmowe, śledcze i tak dalej. Czy to nie jest główny, jak gdyby, faktor?
Dlaczego nie mogą przegrać?
W tym sensie, że z ich punktu widzenia, bojąc się odpowiedzialności, na różnego
Znaczy...
Rozliczeń.
rodzaju rozliczeń.
Aha.
O tym mówię. Agata? Czy Jarosław Kaczyński boi się tego, że może go ścigać prokurator albo może stanąć przed komisją śledczą?
Ja nie wiem, czego boi się Jarosław Kaczyński, ale mówiąc uczciwie, myślę, że to jest trochę też tak, że takie młyny zawsze mielą powoli, prawda?
Rozliczanie przez opozycję byłej władzy też już oglądaliśmy i
Zbigniew Ziobro do dzisiaj jest szczęśliwy.
do tych rozliczeń nie doszło. Nie będzie tak łatwo złapać wszystkich za rękę i zaraz popisać wnioski aresztowe i zatrzymania. Wydaje mi się, że oczywiście, że Kaczyński chce utrzymać władzę. Oczywiście, że ten obóz wierzy, że nic złego nie robi. Tak? To jest też dla mnie jasne. Oni są przekonani, że wizja państwa, którą nam tutaj serwują, jest tą najlepszą, jaka mogła nam się przydarzyć po 1989 roku i właściwie żal.
Zresztą niektóre bezpieczniki sobie popisywali w ustawach, jak na przykład w tych ustawach covidowych, gdzie kiedy zakupy w ramach pandemii są właściwie wymienione spod odpowiedzialności urzędniczej.
Tak, i też pamiętajmy, że nominaci, jakkolwiek nominaci, zostaną na stanowiskach, jeśli nawet Prawo i Sprawiedliwość straci władzę, tak? Bo kadencje są wieloletnie na przykład. To trwa. Co zrobić z neo-KRS-em? Co zrobić z neo-KRS-em, który właśnie został...
PiS przerwał kadencję, konstytucyjną kadencję.
No tak, ale czy oczekujemy od władzy, która przyjdzie następnej, że to zrobi? No nie. Oczekujemy jednak, że będzie zachowywała się zgodnie z regułami i konstytucją, tak?
My chcielibyśmy,
Bo za to krytykujemy dziś Prawo i Sprawiedliwość.
ale konstytucja została złamana w roku 2017.
Tak.
Sytuacja jest bardziej skomplikowana.
Więc nie możesz powtarzać błędów.
Znaczy, niestety muszę się zgodzić z Agatą, że to jest fundamentalny problem i to jest fundamentalny problem również dla opozycji, ponieważ opozycja tu będzie się spotykać z bardzo ostrymi oczekiwaniami ze strony własnego elektoratu. Jednym z największych zarzutów, jakie postawiono PO i PSL, było to, że nie rozliczyli rzeczy skandalicznych, które się działy za pierwszej kadencji PiSu i to było podstawą zresztą wygranej To było podstawą wygranej Prawa i Sprawiedliwości w późniejszych latach i odrodzenia się tego ugrupowania.
2005-2007, przypomnijmy, bo już niektórzy zapominają, że PiS rządził wcześniej.
I tutaj podstawowy problem polega na tym, że Prawo i Sprawiedliwość według obecnych sondaży, jeśli spojrzy na obecnych sondaży, może się zdarzyć katastrofa. Przegra tak, nawet jeśli przegra, to przegra tak, że będzie bezpiecznie. Po pierwsze, według obecnych sondaży wybory w ogóle wygrywa Prawo i Sprawiedliwość, mając mocno powyżej 30% głosów. Kolejna koalicja będzie koalicją taką
Patchworkową nazwijmy ją.
kalejdoskopem. I w związku z czym każdy członek tej koalicji będzie usiłował ugrać swoje, już ten PiS nie będzie tą siłą taką jednoczącą. Wszystkie ugrupowania, przynajmniej nie będzie to siła tak bardzo mocna. Po drugie, jeśli koalicja nie wygra większością taką, ażeby w Sejmie miała 276 posłów, to każda ustawa może być zawetowana przez prezydenta i dlatego on tak bardzo ważny staje się w systemie. Po drugie, pozostanie Trybunał Konstytucyjny, który każdą ustawę, znamy możliwości twórcze członków Trybunału Konstytucyjnego i każdą ustawę może uznać za niezgodną z konstytucją, skoro już nawet Trybunał Konstytucyjny przyznał sobie prawo interpretowania, co jest w traktatach europejskich, a co w traktatach nie jest. Bo na tym polega dinks, który wykonał Ziobro i jego koleżcy w kwestii orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego. Więc wyobraźmy sobie tego rodzaju władzę, która jest absolutnie sparaliżowana wetem prezydenta, orzeczeniami
Nominatami po prostu, tak, jeszcze.
Trybunału Konstytucyjnego i działalnością KRS-u, który tym razem został wybrany bez naruszenia kadencji. Niezgodnie z konstytucją, bo konstytucja mówi, że sędziowie mają być wybierani przez sędziów, ale kadencji w tym wypadku nie złamano, nie ma takiego deliktu. No więc jeśli wyobrażamy sobie, że nowy rząd opozycyjny ma spełnić wszystkie oczekiwania elektoratu, czyli rozliczenia PiS-u, no to musi mieć 307 głosów, ażeby po pierwsze móc zmieniać konstytucję i wywalać Trybunał Konstytucyjny, wywalać KRS, wywalać cały ten szlam pisowski, który na długo pozostanie, będzie tutaj cuchnął i roznosił bardzo niebezpieczne choroby.
I odrzucać weto. Ostatnie pytanie, być może najtrudniejsze nawet. Jedna lista opozycji. Co na to PiS i co w ogóle na to opozycja? Czy PiS, aby nawet nie mówi, że lepiej byłaby, żeby to była jedna lista, wiemy, z kim się nawalamy, a nie tam z kilkoma. Że ty często rozmawiasz, Agata, z ludźmi z PiSu.
Ale nie o liście jednej. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość na pewno boi się tego zjednoczenia opozycji, ponieważ pokazał Senat, że jeśli opozycja jest zjednoczona, to ma spore szanse chociażby właśnie przejąć Izbę Wyższą. Po drugie, trudniej będzie im stanąć naprzeciw jednego zbornego przeciwnika. Prawo i Sprawiedliwość znajdzie sposoby, bo to jest taka partia i tacy politycy, żeby wykazywać różnice, tak? Żeby wykazywać różnice między Platformą, między Hołownią, między SLD, między PSL-em, ktokolwiek miałby się na tej liście.
Podgrzewać te różnice.
Tak, tak. I je wyjaskrawiać, jeśli taka lista by jedna powstała, bo nie wiemy oczywiście, że ona powstanie czy nie. Jeśli ona powstanie, to wiadomo, że będzie pod auspicjami Donalda Tuska, czyli najsilniejszego polityka w tym obozie opozycyjnym, z największą partią opozycyjną. Prawo i Sprawiedliwość zaciera na to ręce oczywiście, ponieważ oni uważają, że tak i uważają, że Donald Tusk ma tak negatywny elektorat, że natychmiast mobilizuje ich elektorat.
To już mamy przetestowaną walkę z Tuskiem na wszystkie możliwe.
Więc de facto Donald Tusk, stając i wychodząc na czele takiej listy, uruchamia i scala elektorat Prawa i Sprawiedliwości. Oni tak twierdzą, mają na to podobno badania. Więc jak będzie, no na pewno czeka nas ciekawy czas. Zobaczymy, czy opozycja się dogada, co na to Jarosław Kaczyński. Mamy przecież jeszcze gdzieś Konfederację, która Pałęta się też ponad progiem wyborczym. To nie jest tak, że ich nie ma. Jest jeszcze Kukiz i jego kółeczko, które pewnie pójdzie i przytuli się zaraz do Prawa i Sprawiedliwości, więc te układanki i po jednej, i po drugiej stronie będą, tak?
Moim zdaniem już się przytuliło.
No, ale jeszcze nieoficjalnie, rozumiesz, ciągle udaje, że jest... Tak,
Tak, udaje, tak.
A
Załatwia wszystkie brudne
właśnie, więc...
Paweł, jak będzie z tą jedną listą?
sprawy.
Tak.
Znaczy, ja czytam teksty dotyczące jednej wspólnej listy, szczególnie w Gazecie Wyborczej, która mocno ten problem się zajmuje i mocno, wydaje mi się, oręduje za tą wspólną listę, bo to wynika z matematyki. Mam jednak wrażenie, że polityka jest to taka dziedzina, że 2 plus 2 nie równa się 4, ale czasami się równa 5, a czasami się równa 3.
Zależy, kto dodaje.
Zależy, kto dodaje, bo czasami wspólna lista rzeczywiście może przerażać. Moim zdaniem o tym, jaki będzie wynik wyborów, bardziej zdecyduje inflacja i niestety kryzys, który się tutaj nadchodzi, niż jakieś techniczne i to, co opozycja będzie miała do zaproponowania, bo moim zdaniem Prawo i Sprawiedliwość do zaproponowania już wiele nie ma.
Drożyzna i kryzys.
Ta partia się ideowo wypaliła, a nowy Polski Ład skonstruowany przez premiera Morawieckiego, który był ewidentną próbą wyjścia z takiego ideologicznego impasu, okazał się jakąś mega, mega katastrofą intelektualną i jakby taką
Ale nie dla pracowników Ministerstwa Finansów, bo jak napisaliśmy, były przyjemne nagrody za ten Polski Ład.
podważającą przekonanie polskiego społeczeństwa, że Prawo i Sprawiedliwość umie rządzić.
<laughs> Pamiętaj, Paweł, że będą fundusze unijne.
To jest, no to będą fundusze unijne, będzie KPO,
Właśnie. Jeśli się porozumieją, prawda? Wiesz, że PiS to obróci?
oczywiście ja to biorę to pod uwagę.
Tak.
I jeśli już tak rozważamy na temat wspólnych list, to są według mnie takie sytuacje, kiedy to zagrało, to były wybory samorządowe, kiedy PiS musiło do koalicji PO i PSL, dając początek długiej przyjaźni. Ja pamiętam ten czas w 2007 roku i nikt sobie przez pewien czas nie wyobrażał, że ten PSL może współpracować z PO, bo to są takie inne kompletnie partie. Okazało się, że poszły elektorat miejski i wiejski i nagle podczas wyborów samorządowych okazało się, że Prawo i Sprawiedliwość zostało w nich absolutnie rozbite. Tak też sobie wyobrażam, że może ludzie powoli się przyzwyczają do tej wspólnej listy opozycji, bo gorsze są alternatywy. Dlaczego? Otóż pojawia się hasło, może dwie listy, tylko zwróćcie uwagę, że nikt się z nikim tak naprawdę nie może ułożyć na te dwie listy. Jest ten pomysł PSL-u, żeby PSL z Hołownią, a PO z Lewicą.
Przy czym ani Hołownia nie chce szczególnie z PSL-em, ani PO nie chce szczególnie z Lewicą. Jest jakiś pomysł z kolei, żeby tworzyć jakąś nową siłę, znaczy, żeby Hołownia zasysał tak z jednej i z drugiej strony, żeby on sam urósł, tylko on sam nie rośnie, jemu w ostatnim czasie raczej spada. Niech mi ktoś przedstawi sensowne dwie listy, gdzie okaże się, że wszyscy członkowie tego całego towarzystwa bardzo chcą w tych dwóch listach być. Okej, nie ma sprawy.
No bo każdy ma tutaj...
Na razie tego nie widzę.
No tak, bo każdy ma swoje interesy i to jest oczywiste, polityczne.
Tak, a na dwóch listach paradoksalnie będzie więcej tych interesów się zaznaczać.
Tylko, ale na końcu jest jednak interes państwa. I moim zdaniem od odpowiedzialnego polityka wymagamy tego, żeby zrobili wszystko, żeby wybory wygrać, czy są z opozycji, czy są z obozu władzy, tak?
To jest istota tej działania.
Tymi mądrymi słowami zakończymy dzisiejszy program. A jak mówią niektórzy, pożyjemy, zobaczymy, jak będzie. Dziękuję bardzo. Agata Kondzińska, Paweł Wroński,
Dziękujemy
Dziękujemy.
dziennikarze polityczni Gazety Wyborczej.
bardzo.
Ja nazywam się Roman Imielski. Też dziękuję za dzisiejszy podcast. Do widzenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.